Zrobiłam jedzonko komuś i smakowało im. To chyba dobrze.
O, super. Co zrobiłaś?
Quesadille robiłam. To takiego haka widziałam w necie, to na jedzonko na Discordzie wysyłałam, że jakby nacinasz quesadillę w jednym miejscu i możesz ją tak składać trochę jak kartkę papieru.
Wow! Super.
I tam właśnie w tych miejscach sobie kładziesz tam różne fillingi.
Super.
To taki trójkącik się z tego robi.
To muszę to obczaić, bo ja nie mam takiej wyobraźni do tego, co opowiadasz. Ale w sumie przypomniałaś mi też, że ja też w sumie dzisiaj wziąłem się trochę za gotowanie. Wszystko tylko, żeby kurwa nad kucami nie pracować. Jakby wzbraniałem się przed gotowaniem tyle czasu, więc teraz oczywiście jak już trzeba coś faktycznie zrobić, to zabieram się kurde, za gotowanie. Śmierć. I zrobiłem sobie chili sin carne i wyszło całkiem dobre, tylko przesoliłem trochę, ale jak nie solę ryżu i mieszam z ryżem, to jest dobre. A jak u ciebie, Kubala? Jakieś dobre wieści dzisiaj?
Tak, ja dzisiaj odwiedziłem moją babcię, która troszeczkę była chora, przy okazji zaniosłem i kupiłem kwiaty.
Dzień babci dzisiaj! Matko święta, kończymy. To tak naprawdę zadzwoniłem już do babci, ale chciałbym jakoś uczcić Dzień Babci, kurde, tutaj.
Kupiłem kwiaty też.
No i właśnie to jedzonko dla babci robiłam, więc też coś zrobiłam.
O, klawo. Zdjęcia staruszek, no. Grandma. Grandma w Google Grafika.
Może
Znajdź mi jakieś babu. Uuu, ta jest zajebista. Ta jest zajebista. Słuchajcie, ale będzie babu.
Okej, ja będę kończył, bo widzę, że Gamer Girl chyba chce wejść na ten.
Okej, fajnie. Dzięki wielkie, Kubala, trzymaj się.
Jasne, trzymajcie się.
pa, pa.
Pa, pa.
There we go. O, ale jest babcia.
Dzień dobry!
Cześć, o!
Serio to...
Cześć, babciu.
No my dzisiaj na Discordzie już pozmienialiśmy sobie trochę niki na babciowe, więc my się już dobrze bawimy w Dzień Babci.
O, jakie fajne niki macie.
No na przykład jest babcia Mania, ja jestem właśnie starą dziewczyną, no różnie, różnie, więc można się bawić, ale ogólnie polecam też złożyć życzenia oczywiście babciom, albo je odwiedzić jak możecie.
Słuchajcie, właśnie, wszystkie babcie, które oglądają teraz na żywo, życzymy wam jakby zdrowia i jak najkrótszej, jak najmniej smutnej zimy i żeby szybko wiosna przyszła, bo wiosną, nie wiem, kości bolą mniej.
Na działki można chodzić wtedy.
Na działki. Ach, ale dobra, ale nie wykluczajmy jakby tych babć, które nie mają działek.
No dobrze, to mogą iść na targ wtedy, pogadać z koleżankami, albo nie wiem, przejść się na ławeczkę przed blokiem.
Właśnie na Dzień Dziadka nie będzie streama, więc Dzień Dziadka też robimy w sumie teraz.
Tak, więc przede wszystkim zdrówka.
Like, robimy Dzień Dziadków.
O.
Słuchajcie, wszystkim dziadkom życzymy jakby, żeby zdrowia, przede wszystkim zdrowia.
Tak. Przede wszystkim zdrowia.
Chłopaki żyją jakby krócej, więc jakby dziadków technicznie jest chyba mniej niż babci. Czy można tak powiedzieć?
W sumie. No wiem, że u mnie tak jest.
No, u mnie też w sumie.
No mi jedna babcia została i tyle. Reszta już do widzenia.
O, ja tak samo, no.
Mi dwie. Jeszcze.
O, kurde. Okej, to nie jest konkurs, Marleonka.
I prababcia jeszcze.
<laughs> No nie, no jednak wiek robi swoje, nie?
<laughs> Co to znaczy? <laughs> To jest fajne takie, bo to jest taki jakbyś losowy tekst, jak o, życie nie przebiera.
Flex na babcię. <laughs> Nie przelewki w tym życiu, nie przelewki, no.
<laughs> Co to? No. Ja pamiętam właśnie, że jak byłem w szpitalu kiedyś, to właśnie położyli mnie z jakimś kolesiem, który cały czas właśnie jakieś takie sentencje dawał.
Ajajaj.
Ja byłem bardzo zirytowany i nie chciałem rozmawiać, chciałem czytać. I osoba nie rozumiała, że w sensie, nie wiem, no koleś po prostu innej daty zupełnie, no.
Mhm.
Z innego świata też trochę, więc on nie rozumiał, jak słuchawki działają, że nie słyszę, co on mówi, kiedy mam słuchawki i mi było głupio, że nie odpowiadam.
O nie. To jest taka tragedia zawsze.
Życia nie było.
A Marleonka, taki prezent.
Jeszcze się próbowałem ukrywać przed telewizorem, dlatego że przez cały czas telewizor miał włączony. I starałem się właśnie zagłuszyć, trzymając słuchawki, ale nie mogłem mieć słuchawek i nie mogłem czytać, dlatego że no, musiałem zdejmować słuchawki, żeby go słyszeć, dlatego że on nie rozumie. Rozumiał, tylko ignorował.
Jakiś żart o Gołębiewski prosi o żart o babciach.
O nie, ma być żart o babciach?
Tak.
Czekajcie, teraz wyzwanie największe. Ja zrobię teraz ten level. I słuchajcie, zostanie nas, jeżeli ja to przeżyję,
Mhm.
to no w zasadzie korona jest w kieszeni. To może być nawet koniec jakby tutaj.
Uuu.
No.
Tylko pamiętaj o owockach, jakie są gdzie.
No właśnie, kurczę, jest za dużo owoców. No. Tam jakieś dzikie psy.
<laughs>
O, stoimy dobrze? Dobra. Okej. Nie, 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 nie zrzucać się, nie zrzucać się. Dajcie żyć, dajcie żyć, dajcie żyć ludziom. Okej. Dobra. Nie wiem, czy dobrze, że stoję w tym kącie, gdzie wszyscy się zbierają. Okej, pomarańczka. Stoję na pomarańczce. Prosto arbuz, po prawej arbuz.
Mhm.
I gdzie jest jabłko?
Naprzeciwko jabłko.
Jabłko jest, o dobra, jabłko jest w uskosie.
No, na ukosie, na ukosie.
A dalej reszta nie wiem. Pomarańcz. Boże, jak dobrze stoję.
Stój. Tak.
Oni idą, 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 idą. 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 Jazda stąd, kochani. Fucking hell. Okej. Okej, jesteśmy na bananie. Jesteśmy na bananie. Jabłko tam, gdzie było. Pomarańczka po prawej.
Arbuz Tak, a arbuz na górze. I wiśnia dalej z winogronem, dobra.
Okej. Okej. Winogrono! A!
Dwa dalej, dwa dalej, dwa dalej.
A, fuck! Za daleko.
Nie, aż to, <laughs> Jezus, trochę za daleko.
<laughs> O, dobra, żart o babci. Co? Nie wiem. No, niech będzie miks. Nie, <laughs> ja wam dam y. Nie będzie y.
No właśnie takie coś jest.
Jakie nieuprzejme. <laughs> Radio Protector, to jest dla ciebie, Ran, teraz. I will protect you. <clears throat> Przychodzi babcia do lekarza, a tam też babcia. Właśnie. Co mówi... Jak się nazywa... <laughs> Naprawdę mam dziury w głowie. Marleonka, opowiedz jakiś żart zamiast mnie.
Żarty już dany.
Czemu ja? Ja nic nie mam pomysłu, kurde.
<laughs> Gamer Girl, o, ty jesteś improwizatorka, jedziesz.
O nie.
Wymyśl coś, Marta.
A. Czemu taka odpowiedzialność spada na moderatorów?
Co?
Za dużo roboty.
Nie na moderatorów, tylko jakby na gości programu. To jest wielkie wyróżnienie.
A, okej.
Co trzeba dać na dzień babcie, kapcie. Super rafineria.
O, właśnie coś z kapciami miałam na myśli. Kurde, spalone. Dziękuję, rafineria.
Co? <laughs> No właśnie. Co łączy babcię pożartą przez wilka z moim tatą?
Czuję, że coś będzie z wiatrówką.
Nie. To, że wypowiada tekst... To, że wypowiada tekst... Jak to śmierdzi! Tylko mój tata jak w moim pokoju jest.
O nie!
<laughs>
Ja nie zrozumiałem.
Czy to dobry żart?
Także Gołębiewski, fajnie, że wydałeś 5000 sianka.
To było dobrze wydane, to były dobrze wydane pieniądze.
No, ale jakby długo się robił ten żart, ale warto było.
<laughs>
W jakiej sytuacji była? W brzuchu wilka. Zjedzona przez wilka. Bo z czerwonego kapturka babcia. Ta słynna babcia z czerwonego kapturka.
A,
Właśnie,
No, dla mnie właśnie bardziej pachniało to historią o wiatrówce, że nie wiem, twój tata miał wiatrówkę, myśliwiec strzelał z wiatrówki do wilka.
Znaczy rozumiem, że to by bardziej pasowało, tylko to by nie było śmieszne.
jeśli mówimy, że babcia z czerwonego kapturka to jest słynna babcia, to jakie są inne słynne babcie?
O, słynne babcie. Top babci dzisiaj robimy.
To babcia.
I tier lista babci.
Słuchajcie, jeżeli macie jakieś propozycje top babć, to wbijajcie, zadzwońcie z propozycjami.
ta w Flapjacka była?
Nie.
A.
To babcie.
O nie,
No nie, będziesz googlać z głowy.
No właśnie myślę.
zmyślony dom dla przyjaciół pani.
A pani Foster to nie była babcia, czy to nie była konkretna babcia?
Jak nie była?
Nie, ona była babcią, pani Foster.
Przecież strasznie, no. Pani Foster. Babcia z Chojraka.
No, racja.
Dobra robota, pieski.
Muriel, Muriel, tak.
O!
Babcia Kaczka.
A pani Doubtfire się liczy?
Nie, pani Doubtfire się nie liczy.
<laughs> Pani Doubtfire.
To jest chłop przebrany za babę.
Nie wolno tak.
Babka z rancza? Ona nie była chyba czyjąś babcią, bo to rozumiem, że babcia nie chodzi o wiekowość, tylko że faktycznie musi mieć wnuka.
To klasyfikuję.
O, jest ta babcia taka...
Babcia jest kiepski. O, rafineria dobrze mówi.
O, ale jest też ta taka babcia, co na protesty chodzi. Taka tęczowa babcia jest polska, ale nie wiem dokładnie jak to coś tam było, że no,
Nie, nie wiem. O, babcia z Koko, okej.
Kurczę, bo właśnie, bo słuchajcie, zawieszamy się na tych babciach. Pani Foster jest dobrym tropem, znaczy seniorki po prostu, a nie coś, co ma babcia w nazwie.
Mhm. Senior.
Po prostu myślcie o swoich serialach i jakie stare postacie tam były.
pani Frau.
A Pani kto?
Marleonka, masz coś? Może jest właśnie coś z
Myślę.
anime?
Nie, w anime nie ma starych ludzi, jakby wszystko musi być kurwa o nastolatkach, tam jest taki kult młodości, po prostu żygać się chce.
Nie wiem.
Ale jak się nazywa ten taki łysy, siwy dziad Dragon Balla?
A to nie jest babcia.
O, kapitan Żółw.
Wielki żółw.
<laughs> Kurwa, genialny żółw.
No to nie jest babcia, to się nie liczy.
Babka ze Spirited Away? No może być.
Tylko ona jest tak pseudo-stara w sumie.
O. Ale przecież jest też ta Baba Jaga taka tam była w Spirited Away.
No to chyba o to chodzi.
Nie, to w Hauru była.
Nie.
W zamku
O.
Nie, właśnie nie, w
Hauru.
Nie, to główna bohaterka była babcią, ale została zamieniona w Hauru.
Hauru właśnie była udawana babcia.
W babcię.
Tak.
Ale też była zła babcia, która później była dobrą.
Nie, to mówisz o Spirited Away, były dwie babcie, bliźniaczki. Jedna była dobra, druga była taka zła, powiedzmy.
Ale w Hauru też była.
Tu jeszcze Ewi mówi o Stardew Valley, o Evelyn, to jest taka bardzo miła babcia. Dionizy mówi Alubos.
Dionizy. No właśnie, dziadków przecież też mamy mieć, to nie jest tylko dzień babci.
Tak, tak.
Tak?
W sumie. Ale dziadków będzie czuję łatwiej, dlatego że jakby to jest najtrudniejsze, dlatego że nie dość jakby, że bardzo zestandaryzowane są, w sensie będzie dużo jakichś starych mistrzów i innych takich właśnie może jakichś genialnych żółwi, nie?
Mhm.
Przybrany ojciec Goku był dziadkiem, no ale to nawet nie poznaliśmy gościa, bo od razu jakby był już martwy, jakbyśmy go poznali. <laughs> Czyli Gohan, tak się nazywał dziadek, ojciec Goku przybrany. Dlatego się Gohan nazwał jakby później po swoim przybranym ojcu dostał na imię. Dobrze pamiętam?
Marleonka jest od anime, więc musisz jej pytać.
Nie znam się na anime. Jezus, ja JoJo widziałam i
Właśnie, mówicie właśnie o postaciach z bardzo łatwe... <laughs> Rick z Ricka i Mortiego, piona. Dziad.
tam w sumie działa.
Uff. Będzie toczenie śnieżki. Chciałem z wami mieć miłą rozmowę. Lisa Lisa jest stara. Ja ci dam stara. Kurwa, może właśnie na animcowe kategorie. Lisa Lisa z JoJo nie jest jakby, to nie liczy się za nic.
Ona ma być młoda. W sensie ma wyglądać na młodą.
50 lat
No.
Nie jest stara.
starość, uff, nieuprzejme.
No, nie uprzejme. Nie, no ale to właśnie. Czekajcie. No bo właśnie z One Piece'u jest też ta babcia, która ma <laughs> przedziwną moc. Jak się nazywa ta moc tej staruszki? No, dobierę. Tutaj. Utrudnię wam żółci.
Kurde, nie da się im tak utrudnić, bo są w dobrym miejscu. Licho. Fuck, fuck, fuck. O, pod ścianę, pod ścianę. Puść mnie! Puść mnie! Kurde, niebiescy.
Właśnie, czy babcie w ogóle mają godną reprezentację w popkulturze?
No. Nie, nie, na pewno nie mają. W sensie nie dość, że jakby wydaje się, że jakby, że kobiety mają mniejszą, a właśnie starsze kobiety to już w ogóle. Chociaż pewnie najmniej byśmy znaleźli właśnie w takim wieku średnim, jak ta wspomniana Lisa Lisa.
No.
Prawdopodobnie by było najmniej. Chyba że jest właśnie zrobiona, żeby wyglądała i tak ekstra młodo, jako 50-latka.
Nie no, bo powiedzmy, że zawsze masz rodziców postaci, ale no dobra, może nie mają 50 lat, tylko mają bardziej 30-40, nie?
Mhm. Nie, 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 nie dajcie żółtym tutaj wleść. Nie dawać żółtym. Nic nie dawać żółtym.
Zależy. Że są też serie, które mają na przykład.
Czy ktoś powiedział, jak się nazywała ta staruszka, ta babcia, w sensie ta starsza pani, ona jest wiceadmirałką, zdaje się. I ona ma moc tego diabelskiego owocu, który <laughs> pozwala jej chwytać wrogów i wywieszać ich jak pranie, jak stare szmaty.
Z jednej strony brzmi to absolutnie dziwnie, ale z drugiej strony jest to w One Piece.
No, znaczy właśnie, bo to ja bardzo kocham właśnie te przeciwne rzeczy, ale to też jest problematyczne, jakby jak w One Piece za każdym razem. Okej, wygrany chyba, tak? Yes, dobra, niebiescy poradzili sobie. <clears throat> No, że kobiety dostają właśnie takie bardzo dziewczęce moce za każdym razem właśnie, że o, okej, losowo dostajesz moce owocu właśnie takiego, żeby zrobiły, żeby właśnie, żeby o, ta ma moc wieszania wrogów jak pranie, a ta ma moc, że o, była gruba, ale zjadła owoc, że jest teraz chuda i piękna, super.
Jakiś konkretny owoc?
Co? Znaczy to jest, w One Piece są jakby tak zwane diabelskie owoce i one dają różne moce.
Aha.
I jak się je zje. Więc jakby to są wszystko, w sensie postacie, te potężniejsze mają zazwyczaj jakieś moce. Obecnie w One Piece jest ark, w którym wszyscy najwyraźniej mają kurwa pozjadane owoce dinozaurów.
No.
Więc wszyscy są kurwa ogromnymi dinozaurami. Ale nie będę mówił więcej, żeby nie spoilować.
A czy te owoce też jakoś hodują, czy jak one, jak się je zdobywa?
Wiesz co, to trzeba je znaleźć po prostu. One się pojawiają gdzieś w losowym miejscu na świecie i jeżeli osoba, która posiadacz owocu umiera, to ten owoc pojawia się gdzieś na świecie i musi zostać na nowo zdobyty. I każdego owocu jest jakby tylko jeden rodzaj. Więc tylko jedna osoba naraz może mieć daną moc. Okej.
Dobra, ja widzę, że tutaj pieski się pojawi, więc może ja po prostu teraz sobie skoczę.
No pewnie. Pewnie.
Więc miłego dziadowania i babkowania dzisiaj wszystkim.
<laughs> Wielkie dzięki. O, czekaj, nie, powinienem dzięki.
Na razie.
A może i tak.
No.
Dobra.
Dobra. Pa!
Pa, pa. Uff, ale finał. Ale finał. Kochani. Ale tylko teraz nie będzie. A! Wow. Przez chwilę nie wiedziałem, co się dzieje. God damn it. O, wow. Wow, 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 wow. Wow. Uff. Uff.
Cześć Marleonka, cześć Dem.
Siemanko, pieski.
Cześć.
Jestem bardzo... Czekaj, musisz mi dać chwilę. Ja potrzebuję ekstra skupienia teraz. Bo jest rzeźnia. Jestem w rzeźni. A, fuck you! Dobra, możesz mówić. <laughs>
<laughs> Ja miałem powiedzieć, bo mi przypomniałeś mi, Dem, a propos mówienia, że kobiety dostają takie babskie moce, to że widziałem dość fajny wideo esej na temat tego, że często w kreskówkach postacie mają jakiś taki swoją cechę charakteru specjalną, nie?
Aha. Mhm.
Typu, nie wiem, jak sobie przypomnisz Smurfy, no to tam papa Smurf ma cechę specjalną, że jest stary i mądry, tam ważny jakiś przemądrzały i tak dalej.
Aha.
A jaką cechę ma Smurfetka? No, że jest babą.
No.
I że tak jest, i tak jest w wielu kreskówkach, że
All she does, she goes around, she does the nag, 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 nag. Quit, quit, quit yapping, girl. Fucking women.
i tak jest, no, i tak jest w wielu kreskówkach, że jakby defaultowym człowiekiem, czy tam stworzeniem, no bo Smurfy to Smurfy, jest facet właśnie, to facet to jest taki defaultowy człowiek i cechą charakteru jest kobieta.
No. Mhm. Yep.
I to jest masakra.
No i jakby tak samo właśnie często jakby masz po prostu standard od staruszka.
Tak.
Więc tak, jak najbardziej. Są te tropy i kobiety mają dużo mniej tropów do wyboru ogólnie.
No.
Wydaje się.
Możesz być babcią i piec ciasteczka.
No.
Wow.
W sensie możesz być też złą staruchą.
O, tak, jeszcze Baba Jaga.
Czyli babojagą właśnie, więc to są twoje dwie opcje jakby powodzenia w karierze.
Grania w kółko tych samych rzeczy, jakby <laughs> wszystkie aktorki jakby dostają, to jest jakby to wszystkie angaże, jakie możesz mieć teraz, możesz być albo dobrotliwą babcią, albo złą staruchą. Zapraszamy jakby na castingi.
Moja świętej pamięci babcia swego czasu oglądała Młody na sukces. Dość, dość ostre. Ja pamiętam, że tam była Stephanie Forrester, to ona była taką szczwaną babcią.
<laughs> Podobno była potem babcia Smurf. Zgadnij, jaką miała cechę.
O nie, o nie. O nie.
No a dziadek Smurf też był trochę dziadkiem Smurfem w sumie.
A to tak, to prawda. Że on miał demencję trochę? W sensie jakieś takie starcze otępienie, że on zapominał rzeczy?
Znaczy on był też modelem, o właśnie, żwawy staruszek, żwawa staruszka, też jest jakby, to też jest taki trop,
O, tak.
No.
że babcia jakby niby spokojna, ale okazuje się, o, ale twarda babka, o, to pokazaliśmy jakby, przełamaliśmy ten trop.
Tak. Wychowana przez wojnę
No.
i trudy życia w komunisie.
Pocahontas była babcia wierzba. To prawda. O, to jest totalnie babcia wierzba do top babć.
O, tak.
Pnie się na szczyty mojej topki, w sensie chujowy film, zajebista babcia wierzba.
No.
Znaczy ja nigdy nie byłem dzieckiem, ja byłem raczej dzieckiem Pixara niż Disneya, więc tak Pocahontas to tak kojarzę piąte przez dziesiąte, ale
Słuchaj, za moich czasów nie było opcji, żeby był jakiś wybór. Cat von Hell, teraz dla ciebie run. Będzie. Muszę pamiętać o tym, żeby potem jak przegram, żeby zwracać się do osoby, która jakby zrobiła run. Kurczę. Albo wy to róbcie czat. To wtedy ja przeczytam i będę wiedział, komu przegrałem.
dla mnie z Pixara babcią to jest ten bardziej chyba ten ślimak z Potworów i Spółka. To miał przerwa, zdobycz socjalna i tak zamykał kratę.
No to nie wiem. Widziałem Potwory i Spółka dwa razy może. No, dwa razy chyba.
Ja to miałem na kasecie VHS, także było
<laughs> No, bo ja miałem na VHS-ie pierwsze Toy Story. Więc pamiętam pierdyliard też tekstów stamtąd.
O, też
Z tego. W sensie czasami mi się losowo zdarzy, że właśnie na streamie mówię teksty z Toy Story po prostu kiedy mam pustą głowę.
no.
Bo to jest to, co przychodzi.
Ja mieszkałem niedaleko wypożyczalni kaset wideo i po prostu miałem wyjeżdżone wszystkie Tomy i Jerry na pamięć.
Pierwsze Toy Story wyszło 26 lat temu. Uff.
O mój Boże.
No.
Uff.
Wiesz, to jest starsze niż się wydaje.
O. O mój Boże, ja byłem na tym w kinie w czasie premiery. O God. O God.
Widzę jak sekundy.
Zastrzelcie mnie. To okej, słuchajcie, jakbym chciał obchodzić Dzień Dziadka, więc proszę mi dać kwiaty na mój kurwa grób. A! <laughs> Ja sorry, dramatyzuję. Dajmy to prawdziwym dziadkom, jakby nie ma co im wjeżdżać. Jakby jeden kurwa dzień mają w roku dla siebie. Tak to tylko apteka i apteka.
Mój brat jest egoistą, bo się urodził w dzień dziadka, także to wiesz, to nawet ten dzień ukradł.
Uff. No to niezła bucuwa.
No, strasznie.
W sensie, ale słuchaj, ale beknie za to, jak sam będzie stary. Bo nie będzie miał, będzie miał łączone, dostanie jeden prezent na oba święta.
Dwa prezenty na jeden. Tak, jeden prezent na dwa święta, tak. Odwrotnie.
No tutaj, o jak super jakby, że dziadkowi nie trzeba nic pamiętać jakby, bo urodziny, Dzień Dziadka, jakby to już wiadomo, że też urodziny. Więc możemy nawet ten, no nie będziemy do dziadka przychodzić. Nic nie trzeba, jakby wystarczy raz do roku zadzwonisz, cyk, cyk.
Chyba.
Blokka Facebook, blokka Instagram. Babcia w rodzinie Adamsów. O, pięknie.
Nie pamiętam babci z rodziny Adamsów.
Pięknie, Mania.
Ja pamiętam tylko pana coś. Nie, wujka ktoś, wujka ktoś. Czy to był wujek ktoś, czy wujek coś?
Wujek Fester. A czekaj, bo coś to był chyba ten detektyw, który był wielkim kudłem.
No. Kuzyn coś, kuzyn coś.
Kuzyn coś, okej. Bo tak to był, no, bo wujek Fester, czy tam Fester był. No dałeś prezent babciom dziadkom dzisiaj. Sejm przegłosował 14 emeryturę. Okej, jakby umówmy się, ci ludzie nie dostają dużo pieniędzy.
10 miliardów złotych.
W sensie nie mam żadnego zdania w tej chwili na temat różnych jakby tam legislacji czy coś, ale czy w jakiej kolejności komu powinniśmy tutaj pomagać, ale czy jaką metodą, ale nie mam jakby sam inherentnie nie mam nic przeciwko pomagania finansowo ludziom, którzy mają chujowe emerytury, za które nie są w stanie wyżyć. Jakby nie jest, to nie jest coś, czemu będę przeciwny.
Pytanie, jak to się na nas odbije, nie? No bo to jakby jednak jest system łączony i czy my za te... Już nie tak długo lat, skoro to historia wyszło tak dawno temu, ale jednak
No, wydaje się, że jakby nie jesteśmy w stanie jakby tego przewidywać, więc
będziemy dostawać emeryturę. No.
Mm.
w sensie może się zacznę martwić po 50. Jak będę wiedział mniej więcej, na czym stoję, w jakim kurwa kraju,
Kiedy to będzie tylko piasek i palmy już.
czy będą państwa istniały. Najmniejszy problem, czy będzie emerytura, czy nie.
Ja tak w ogóle myślałem, że chyba teraz najbardziej taktycznie to się do Szwecji przeprowadzić, bo tam akurat się na emeryturę właśnie ciepło zrobi i się będzie można pod szwedzkimi palmami wygrzewać.
Ach, szwedzkie palmy.
Mm.
Svenske.
Pod palmami siedzieć w Szwecji, śledziki.
Ach, surströmming świeżutki pod palmami sączyć.
Mm.
<laughs> To jest run dla Cat von Hell, zgadza się. Czy było kupione MJB na 100, głaskanie Bianeczki? To przepraszam, to będzie głaskana. Zaraz. Ale może nawet nie muszę w sumie, jak tak szybko. Bianka, chodź, chodź na nogi. Chodź, damy się tutaj do kamery. Chodź, chodź, ale nie przyciągaj się teraz. Chodź. Nie, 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 nie przyjdź. Matko święta.
Nie chcę współpracować, żeby pan zarobił na jedzenie.
Proszę. Głaskane, głaskane, spoko, ja tutaj mam pod kontrolą rzeczy. Jeszcze się rzeczy ładują, więc chill, chill, chill.
W sumie czy Bianeczka się już zalicza jako babcia?
Właśnie, tak to chciałem powiedzieć.
Tak, tak, no. Ła, mamy topkę. Czy Bianka dostaje procent? Słuchaj, jakby te streamy, jakby te hajs ze streamów, no to można powiedzieć, jakby płaci, może właśnie opłaca jej jedzenie, o. <laughs> Nie, no nie jest tak źle. Ale też, no, okej, naprawdę nie chcę ten znowu. Za każdym razem jak gadam o finansach, to wszyscy nagle zaczynają mi kupować rzeczy, a ja, to nie jest tak, że ja tutaj o to walczę za bardzo. Come on, come on. O nie, jesteśmy najgorsi. Fuck, dobra, idźcie. Musimy, musimy. O nie, już toczą te piłki daleko. Matko święta.
Tutaj chodzi o to, żeby tą piłkę do bramki wrzucić.
Tak.
Kto szybciej.
Oh God, oh God, oh no, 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 no.
Ajajaj.
Ajaj. <laughs> Dzięki, Gołębiewski.
Znowu nie sukces. Następnym razem.